Szczęść Boże, moi kochani. Znów z miejsca dla mnie bardzo drogiego. Z miejsca, w którym przebywała święta Hildegarda, którą znamy również i w Polsce. Kochani, bardzo dużo ludzi chce wiedzieć, skąd się wziąłem, co robiłem i tak dalej. Nie lubię rozgłosu. A to, co robię, robię nie dla swojej, lecz dla Bożej chwały. Zło, które towarzyszy mi przez całe moje życie, aż od urodzenia, niestety nie chciało, abym został kapłanem. Działając poprzez kapłanów, księży, rodzice czekali na mnie 3 lata. Urodziłem się w dniu, który jest bardzo znaczący dla chrześcijaństwa. W dniu namalowania obrazu Miłosierdzia Bożego. Data urodzenia jest ściśle związana z tym dniem. Proboszcz, który wydawał mi metrykę chrztu, ksiądz Andrzej, proboszcz jednej z parafii, już w tej chwili w województwie łódzkim, ale było to w województwie sieradzkim, powiedział do mnie, czy wiem, z czym związana jest ta data. Szczerze się przyznam, że nie wiedziałem. Mimo że Miłosierdzie Boże towarzyszy mi przez całe moje życie. Od urodzenia. Kochani, trudno opowiedzieć to od początku do końca, ponieważ film ten trwałby bardzo długo. Ale tak jak powiedziałem, rodzice czekali na mnie 3 lata, a kiedy już się doczekali, praktycznie nie żyłem.
W szpitalu, w którym byłem, ukrywał się SS-man, bo inaczej tego nie można nazwać. A urodziłem się w Zduńskiej Woli. W miejscu, w którym urodził się święty Maksymilian Maria Kolbe. Dlatego to, co teraz opowiem, to będzie miało znaczące następstwa. Cierpiałem całe życie, broniąc Kościoła rzymskokatolickiego, broniąc godności kapłana.
Seitdem, weiß ich seit 10, 15 Jahren.
Kiedy Grzegorz Ryś został kardynałem i kiedy przyjechałem do niego na pierwszą mszę świętą, spotkałem się z czymś, czego się nie spodziewałem. Chcę wam tylko powiedzieć, nie od was otrzymałem tę szatę duchowną. Nie od was otrzymałem kapłaństwo. Kapłaństwo Chrystusowe, ale od Boga. Wy wyrzuciliście mnie jak niepotrzebną rzecz. Pamiętasz, Piotrze? Pamiętasz, co zrobiłeś? Dziś jesteś biskupem pomocniczym w Łodzi. Pamiętasz, co zrobiłeś w Niepokalanowie? O tym wszystkim opowiem w następnym filmie. Tak dłużej już być nie może. Ja nie uczyniłem wam nic złego, a wy zniszczyliście moje życie. Życie, które dał mi sam Chrystus. Oczywiście jest dokument. To bardzo boli. Używam partykularnych słów. Ale gdybym nie był kapłanem, tak jak wielu ludzi, którzy zna moją historię, mówią, to nieludzkie. Tak nie postępują kapłani, tak nie postępują duchowni. Przykro mi.